Jest pewna rzecz, w którą wpada wielu współczesnych mężczyzn, gdy rozmawiają z kobietami, szczególnie podczas pierwszych spotkań. Wydaje im się, że uprzejmość i zainteresowanie polega na tym, by nieustannie zadawać pytania. Czym się zajmujesz? Jak się dziś czujesz? Jakiej muzyki lubisz słuchać? Na pierwszy rzut oka brzmi to rozsądnie, ale w praktyce wpycha ich to w pozycję bierną i pozbawioną magnetyzmu. Na powierzchni wygląda to jak troska i chęć poznania drugiej osoby. W rzeczywistości jednak ciągły potok pytań często zdradza strach przed ciszą i potrzebę desperackiego zdobywania uwagi słowami. Im więcej pytań, tym mniej prowadzenia. A kobieta, choć tego nie powie, zaczyna czuć znużenie. Nie przez samą treść rozmowy, lecz przez wrażenie, że to ona musi dźwigać ciężar tworzenia czegoś ciekawego. Machiavelli powiedział kiedyś: ludzie oceniają cię nie po tym, co obiecujesz, lecz po tym, co faktycznie pokazujesz. W kontekście rozmowy, szczególnie między mężczyzną a kobietą, prawda jest prosta. Ciągłe wypytywanie nie czyni cię ciekawszym. Pokazuje raczej, że brakuje ci czegoś, co sam mógłbyś wnieść. W świecie Machiavellego ten, kto ma władzę, kreuje rzeczywistość, nie tylko ją bada. Dlatego zamiast zaczynać od utartych pytań, zacznij od stwierdzenia, od obserwacji, od wniosku lub doświadczenia, które nosisz w sobie. Zawsze mam wrażenie, że ludzie czytający w kawiarniach mają zupełnie inny, zamknięty świat wewnętrzny. To zdanie otworzy rozmowę o wiele naturalniej i głębiej niż pytanie, co lubisz czytać. Kiedy mówisz coś od siebie, tworzysz fundament, na który druga osoba może odpowiedzieć. Pokazujesz, że masz treść, perspektywę, własny świat, że to ty prowadzisz rozmowę, a nie stoisz w drzwiach, czekając, aż ktoś ci je uchyli. To subtelna różnica, ale o ogromnym efekcie. Gdy kobieta poczuje, że masz coś wartego odkrycia, zacznie sama cię eksplorować. Nie z poczucia obowiązku, lecz z ciekawości. Wielu mężczyzn tego nie dostrzega, bo tkwią w pułapce poszukiwania akceptacji. Chcą się przypodobać, myślą, że kluczem jest okazywanie jednostronnej uwagi.
Ale, jak pisał Machiavelli, szacunek jest ważniejszy niż sympatia. W relacji, czy to w rozmowie, czy w związku, kobieta nie musi od razu cię lubić. Ale jeśli wzbudzisz w niej szacunek przez pewność siebie, klarowne poglądy i zdolność do prowadzenia, pociąg pojawi się sam. I to nie wydarzy się, jeśli boisz się mówić własnym głosem. Żyjemy w czasach, gdy każdy może nauczyć się podstaw komunikacji. Kursy jak prowadzić rozmowę, jak zadawać pytania, czy dziesięć tematów na start są wszędzie. A to sprawia, że ci, którzy potrafią budować rozmowę z własnej perspektywy, stają się rzadki i niezwykle wyróżniający. Kiedy nie korzystasz z listy pytań, ale czerpiesz z życia i własnych przemyśleń, nie jesteś już produktem schematu. Jesteś prawdziwą, wyrazistą jednostką. A to zawsze przyciąga mocniej niż jakakolwiek technika. Dlatego, jeśli chcesz uniknąć pułapki prześladowania, zacznij od budowania jasnego światopoglądu i nie bój się go pokazywać. Nie wszyscy się z tobą zgodzą i dobrze. Jak powiedział Machiavelli, brak zgody to znak, że masz stanowisko. A nic nie jest bardziej pociągającego niż mężczyzna, który potrafi pozostać wierny swojemu stanowisku, nawet gdy świat wokół nieustannie się zmienia. Wyobraź sobie pierwszą randkę. On siedzi naprzeciwko, napięty, gorączkowo myśląc, jakie pytanie zadać jako następne. Ona zaczyna zerkać na zegarek. Cicho wzdycha, uśmiecha się z grzeczności, a nie z ekscytacji. To nie jest sytuacja rzadka i wcale nie chodzi o to, że on jest mało atrakcyjny. Prawdziwy problem leży w tym, że nie stworzył świata, do którego ona chciałaby wejść. Machiavelli mówił, że prawdziwy przywódca nie tylko trzyma władzę, ale kreuje rzeczywistość, w której inni chcą przebywać. W rozmowie oznacza to jedno. Musisz mieć na tyle wyraźną tożsamość, aby kobieta nie tylko reagowała na twoje słowa, ale czuła, że odkrywa coś głębszego i wyjątkowego. Dlatego mówienie czegoś, zanim zadasz pytanie, nie jest zwykłą techniką. To manifestacja mężczyzny, który zna swoją wartość.
Zamiast pytać, lubisz podróżować, możesz powiedzieć, zauważyłem, że kiedy na kilka dni opuszczam miasto, wszystkie negatywne myśli znikają, jakby nigdy ich nie było. To zdanie nie tylko pokazuje, że masz doświadczenia, ale otwiera przestrzeń emocjonalną. Sprawia, że rozmówczyni czuje, że ma do czynienia z kimś o głębokim wnętrzu. Jeśli przeżyła coś podobnego, od razu poczuje więź. Jeśli nie, to różnica zdań stanie się ciekawym punktem wyjścia. W obu przypadkach to ty prowadzisz rozmowę. Nie poprzez narzucanie, lecz poprzez wyraźną obecność. Mam historię, która doskonale to ilustruje. Na pewnym wydarzeniu networkingowym wszyscy powtarzali ten sam schemat. Czym się zajmujesz? Skąd jesteś? Jeden mężczyzna postąpił inaczej. Zamiast pytać, zaczął od zdania: zawsze zastanawiało mnie, czy ludzie naprawdę kochają swoją pracę, czy po prostu są w niej świetni w znoszeniu jej ciężaru. To zdanie przerwało mechaniczny rytm sali, otworzyło falę autentycznych reakcji. Później pewna kobieta powiedziała, że zaimponowało jej, jak potrafił sprawić, że ludzie chcieli się otworzyć, bez prób przypodobania się. To prosty, ale potężny przykład tego, że gdy nie rozmawiasz po to, by zostać zaakceptowanym, lecz zapraszasz innych do swojego sposobu myślenia, zmieniasz całą dynamikę rozmowy. Machiavelli nie wierzył w neutralność. Twierdził, że człowiek bez stanowiska zawsze zostanie wciągnięty w cudze układy sił. W rozmowie jest tak samo. Jeśli nie masz wyraźnego głosu, będziesz gonił za reakcjami innych, a to nigdy nie prowadzi do trwałego przyciągania. Kobiety przyciągają mężczyzn z kierunkiem, bo dają poczucie, że ich życie ma rytm, cel, ideał. Taki mężczyzna nie musi pytać dużo. Wystarczy, że mówi i świat sam się dostosowuje. I wcale nie chodzi o szokujące sentencje czy wielką filozofię. Najbardziej magnetyczne stwierdzenia często są oparte na codziennych obserwacjach, ale widziane z unikalnego punktu widzenia. Hmm. Zawsze mam wrażenie, że niedzielny poranek ma w sobie dziwną ciszę, jakby cały świat zatrzymał się, żeby zaczerpnąć oddechu. To zdanie nie tylko niesie emocje, ale też tworzy subtelną scenę, wystarczająco romantyczną, by wywołać reakcję. Jeśli ona się z tym zgodzi, to rozmowa popłynie w lekkie, a zarazem głębokie rejony. Jeśli nie, to i tak dowód, że masz własny sposób patrzenia na świat. Klucz jest jeden. Mów nie po to, byś szukać zgody, lecz by definiować swoją tożsamość. Atrakcyjni mężczyźni nie starają się zadowolić wszystkich, Wiedzą, że tylko pokazując prawdziwe ja, przyciągną właściwe osoby. Jak lider, który nie może zadowolić wszystkich klas społecznych, ale może zdobyć lojalnych zwolenników. Jeśli pokażesz, że masz coś wartego wysłuchania, nie będziesz musiał zaczepiać. Ludzie sami będą chcieli z tobą rozmawiać. I wtedy dialog staje się naturalnym nurtem, a nie walką o wypełnienie ciszy. Lekcja nie polega na zapamiętywaniu listy ciekawych stwierdzeń. Polega na tym, by uczyć się patrzeć na świat po swojemu i odważyć się wnieść to w rozmowę. Mężczyzna, który wie, gdzie stoi i co mówi, zawsze będzie się wyróżniał w tłumie, nawet bez podnoszenia głosu. A gdy zaczynasz rozmowę nie od pytania, lecz od fragmentu swojego świata, przestajesz być pytającym. Stajesz się kimś, kogo warto odkrywać. W większości rozmów, szczególnie wtedy, gdy mężczyzna rozmawia z kobietą, która go pociąga, istnieje cichy, podskórny lęk, który steruje jego zachowaniem. Strach przed oceną lub odrzuceniem. Dlatego wielu mężczyzn ma odruch natychmiastowego łagodzenia lub wręcz zmieniania swojego zdania, gdy tylko wyczują brak zgody z drugiej strony. Wydaje im się, że ustępując sprawią, iż rozmowa potoczy się gładko, a kobieta polubi ich za miękkość i łatwość w obyciu. Tymczasem, jak pisał Machiavelli, to nic innego jak dobrowolnie oddanie władzy. W Książę podkreślał, że przywódca nie buduje pozycji na dogadzaniu, lecz na szacunku. A aby zostać szanowanym, trzeba mieć odwagę trwać przy swoim stanowisku, nawet w obliczu sprzeciwu. Jednym z najbardziej magnetycznych elementów w relacjach między mężczyzną a kobietą nie jest absolutna zgoda, lecz subtelne napięcie pomiędzy dwoma systemami wartości. Gdy mężczyzna nie boi się przedstawić odmiennego punktu widzenia, a przy tym zachowuje spokój i szacunek, wysyła potężny sygnał. Jestem wystarczająco stabilny, by nie uginać się pod potrzebą przypodobania. To tworzy szczególny rodzaj atrakcyjności, nie tej opartej na wyglądzie czy gładkich słowach, lecz na niezależności psychicznej. A to dziś rzadkość i prawdziwy magnes. Wyobraź sobie sytuację. Kobieta mówi, że nie wierzy w małżeństwo. Mężczyzna bez stanowiska od razu przytaknie, choć wewnętrznie myśli inaczej, byle utrzymać miłą atmosferę. Ale mężczyzna z prawdziwą charyzmą odpowie: rozumiem, dlaczego tak myślisz i być może, gdybym przeżył to, co ty, też bym tak uważał. Ale dla mnie małżeństwo, mimo ryzyka, jest wciąż piękną ideą, jeśli jest z właściwą osobą.
To nie jest negowanie jej zdania, ale i nie jest wyrzeczenie się własnych wartości. To ciekawość, słuchanie i jednocześnie wyraźne zakomunikowanie: mam swój fundament. Różnica poglądów nie jest przeszkodą, jest szansą. Szansą, by pokazać głębię, stworzyć przestrzeń, w której obie strony mogą istnieć w odmienności, bez potrzeby kasowania drugiej. Machiavelli pisał, że jeśli książę zawsze zgadza się ze wszystkimi doradcami tylko po to, by ich zadowolić, jego państwo szybko pogrąży się w chaosie. Tak samo mężczyzna, który zawsze przytakuje, staje się pustym lustrem, odbijającym cudze myśli, bez własnej tożsamości. A mężczyzna, który potrafi pozostać sobą nawet przy sprzeciwie, staje się dla innych wyzwaniem intelektualnym. A to jest pociągające na zupełnie innym poziomie. Przykład z życia. Spotkanie w gronie znajomych. Kobieta mówi, że ludzie nigdy nie zmieniają swojej natury. Większość kiwnęła głowami z grzeczności. Tylko jeden mężczyzna odezwał się. Myślę, że natura jest tworem powtarzających się okoliczności. Jeśli zmienić je na tyle długo, natura też się zmieni. To wywołało lekką, ale głęboką dyskusję. Wieczór skończył się wzajemnym szacunkiem, nie rozstrzygnięciem, kto ma rację. A później ta kobieta przyznała, że nie pamięta prawie nikogo z tamtego wieczoru poza nim, bo był jedynym, który odważył się myśleć inaczej. W takich momentach nie chodzi o to, by mieć rację czy wygrać. Chodzi o to, czy potrafisz zachować spokój i pewność siebie, gdy ktoś ci się sprzeciwia. Jeśli przy sprzeciwie utrzymasz poważnego tonu, stabilny kontakt wzrokowy i otwartą postawę, pokazujesz inny rodzaj siły. Siłę płonącą z samokontroli. To jest ta forma władzy, którą Machiavelli cenił najbardziej. Władzy wewnętrznej, niezależnej od zgody innych. Trzeba pamiętać jednak, trwanie przy swoim nie oznacza uporu dla samego uporu. To elastyczność w formie i twardość w rdzeniu. Możesz przyznać, że część jej argumentów jest ciekawa, a, a mimo to pozostać przy swoim. Nigdy nie myślałem w ten sposób, ale wciąż trzymam się swojego zdania, bo taka odpowiedź pokazuje i myślenie, i głębię. I to właśnie ta głębia jest podstawą trwałej atrakcyjności, zupełnie innej niż chwilowy efekt urody czy wdzięku.
Wniosek jest jasny. Nie bój się sprzeciwu. Traktuj go jako okazję do pokazania charakteru. By kobieta zobaczyła, że jesteś mężczyzną, który nie potrzebuje zgody, by czuć się bezpiecznie. Bo to poczucie bezpieczeństwa w sobie to jest coś, co naprawdę przyciąga. Jak pisał Machiavelli, ludzie łatwo poddają się tego, kogo nie można poruszyć. A w rozmowie ten, kto nie daje się poruszyć potrzebą bycia lubianym, jest właśnie tym, kogo pamięta się najdłużej. W subtelnej grze między mężczyzną a kobietą istnieje strategia śmiała i zaskakująco skuteczna. Taka, która nie wymaga ani perfekcyjnego wyglądu, ani pokaźnego majątku. To sztuka prowokacji, tej figlarnej, inteligentnej. Nie chodzi o chamstwo w przebraniu czy o wyniosłą postawę. To raczej użycie sprytu, humoru i pewności siebie, by stworzyć lekki, zabawny rodzaj napięcia, który sprawia, że rozmowa staje się żywa, nieprzewidywalna. Machiavelli pisał, że człowiek, który ma władzę, nie musi jej egzekwować siłą. Może działać subtelnie, tak by poruszyć przeciwnika, zanim ten w ogóle zrozumie, że coś się wydarzyło. W dialogu taka subtelna prowokacja jest właśnie tym narzędziem. Pozwala trzymać rytm gry, a jednocześnie sprawia, że druga strona czuje się swobodnie. Jednym z najczęstszych błędów mężczyzn w rozmowie jest zbytni spokój. Zawsze się zgadzają, zawsze chwalą, zawsze są w sam raz, aż do granicy nudy. Problem w tym, że ludzie nie czują przyciągania do jednostajnego bezpieczeństwa. Pociąg rodzi się z niespodzianki, z lekkiego wyzwania, z poczucia, że nie do końca wiemy, co ten ktoś powie za chwilę. Kiedy odważysz się prowokować w inteligentny sposób, na przykład mówiąc do elegancko ubranej kobiety: zgaduję, że dziś grasz rolę czyjegoś szefa, ale pewnie śmiejesz się więcej niż im się wydaje. Pokazujesz przenikliwość, dodajesz do rozmowy humor i przełamujesz lody. Machiavelli twierdził, że prawdziwy lider wie, kiedy zachować dystans, ale nigdy nie staje się obcy. Figlarna prowokacja robi dokładnie to. Nie pozwala ci zniknąć w tle, ale też nie stawia cię w roli kogoś, przed kim trzeba się bronić. Stoisz na granicy przyciągania, pokazując, że nie musisz nikomu się przypodobać, a jednak potrafisz okazać uwagę w sposób intrygujący.
Aby to działało, potrzebna jest podstawa. Absolutna pewność siebie. Bez niej łatwo wpaść w ton złośliwy lub sztuczny. Ale gdy masz luz, wiesz, kiedy przestać, kiedy się uśmiechnąć, kiedy zmienić temat, wtedy stajesz się mężczyzną, który jest nie tylko błyskotliwy, ale też w pełni panuje nad sobą. To właśnie ta miękka władza, którą Machiavelli cenił najbardziej. Nie wymuszasz, a jednak druga strona podąża za tobą jakby odruchowo. Wyobraź sobie spotkanie towarzyskie. Kobieta mówi, że nigdy się nie spóźnia. A mężczyzna naprzeciw niej z lekkim uśmiechem odpowiada: pewnie jesteś typem, który ustawia zegarek pięć minut do przodu i mimo to się spóźnia. Śmiech obojga i od tej chwili rozmowa płynie sama o oczekiwaniach i codzienności. Bez pytań, bez wymuszania. Tylko naturalny rytm, który rodzi się z drobnej, ale celnej prowokacji. Pamiętaj, to nie jest technika udawania. To wyraz bogatego wnętrza, otwartości na drobne zderzenia i chęci wprowadzania w świat rozmowy odrobiny niespodzianki. Nie chodzi o teksty na podryw, chodzi o uważną obserwację, o dostrzeganie zabawnych sprzeczności w zachowaniu drugiej osoby i reagowanie na nie z humorem i wyczuciem. Machiavelli mówił, kto potrafi kontrolować emocje innych, ten kontroluje ich czyny. Figlarna prowokacja pozwala to robić, bez ranienia, bez pokazowej dominacji. To władza lekka, ale ostra. Władza, która sprawia, że ktoś się uśmiecha i zadaje sobie pytanie, kim on właściwie jest. A gdy kobieta zaczyna być ciekawa odpowiedzi, jesteś już w połowie drogi do prawdziwego przyciągania. Lekcja jest prosta. Nie musisz być mężczyzną idealnym, ale musisz być mężczyzną, którego nie można przewidzieć. I najlepszym sposobem na to jest opanowanie sztuki inteligentnej prowokacji, gdzie jesteś jednocześnie graczem i reżyserem całej gry, z uśmiechem, z przenikliwością i z odrobiną wyrafinowanej odwagi. W każdej grze o władzę ten, kto trzyma w rękach prawdziwą przewagę, to nie jest ten, który mówi najwięcej, pojawia się bez przerwy, ani ten, który próbuje kontrolować każdą sytuację. Według Machiavellego prawdziwa siła płynie z umiejętności kontrolowania własnego pojawiania się i znikania. Prawdziwy lider nigdy nie traci swojej wartości przez ciągłą obecność. On wie, kiedy się wycofać, aby zostawić po sobie pustkę, w której sama nieobecność zaczyna rodzić pragnienie.
I w relacjach między mężczyzną a kobietą ta zasada wcale się nie zmienia. Jeśli chcesz stać się mężczyzną, którego nie da się zapomnieć, musisz nauczyć się odchodzić, zanim twoja obecność stanie się zbyt przewidywalna. I to odejście nie wynika z obojętności, ale z przemyślanej strategii. Możesz sprawić, że kobieta się uśmiechnie, możesz wnieść w rozmowę ciekawość i iskry emocji, ale jeśli po wszystkim nadal będziesz się pojawiał, nadal pisał, nadal gonił, to napięcie, które zbudowałeś, zacznie powoli znikać. Ludzie nie cenią tego, co mają zbyt łatwo. Za to to, czego właśnie dotknęli, co ich poruszyło, ale czego jeszcze nie rozumieją, będzie ich prześladować znacznie dłużej. I to dlatego umiejętne zniknięcie w odpowiednim momencie ma tak wielką moc. Nie po to, by karać, nie po to, by grać w psychologiczne gierki, ale po to, by w sercu drugiej osoby pozostawić znak zapytania. To właśnie ten znak zapytania, o czym on teraz myśli? Dlaczego się nie odzywa? Jest zajęty? Czy może zapomniał? Jest najżyźniejszą glebą dla wyobraźni i uczuć. Jeśli jesteś obecny cały czas, zabijasz tą przestrzeń. Jeśli umiesz się wycofać, pozwalasz, by niedokończone emocje mogły rosnąć. Machiavelli pisał: mądry człowiek zawsze sprawia, że inni pragną tego, czego nigdy nie dostaną w całości. I dlatego mężczyźni, którzy są zbyt przewidywalni, szybko odchodzą w zapomnienie, a ci, którzy pozostawiają po sobie odrobinę tajemnicy, zostają w pamięci na długo. Możesz zrobić świetne pierwsze wrażenie, ale jeśli nie potrafisz utrzymać emocjonalnej przewagi, zostaniesz zastąpiony przez kogoś, kto umie kontrolować rytm. Wycofanie się to nie jest ucieczka, to świadome przestawienie swojej pozycji w umyśle drugiej osoby. Mężczyzna, który rozumie Machiavellego, nigdy nie będzie wypełniał ciszy gorączkowymi wiadomościami czy ciągłą obecnością. On tworzy dystans, aby obserwować, aby dać jej czas na myślenie o nim i sprawdzić, czy to uczucie jest na tyle silne, by przetrwać ciszę. A jeśli tak, wtedy wraca. Silniejszy niż wcześniej. Przykład. Macie cudowną randkę. Śmiech, spojrzenia pełne znaczeń. Większość mężczyzn od razu pisze po powrocie do domu. Ciągnie rozmowę, nie pozwala jej opaść. Ale co się stanie, jeśli napiszesz tylko: to był wspaniały wieczór, dobranoc i zamilkniesz na kilka dni?
W tej ciszy ona zacznie o tobie myśleć. Nie dlatego, że ją zmuszasz, ale dlatego, że zostawiłeś niedomknięte echo. I w tym momencie twoja siła nie leży już w słowach, ale w zdolności do zniknięcia we właściwej chwili. Machiavelli nie uczy nas chłodu ani okrucieństwa. Pokazuje jedynie, że prawdziwa moc leży w umiejętności kontrolowania swojego wpływu na innych. Nie musisz nikim rządzić, ale musisz wiedzieć, kiedy tworzysz najsilniejszy efekt. Tak jak muzyk, który wie, kiedy zatrzymać melodię. Nie wtedy, kiedy publiczność jest zmęczona, ale kiedy emocje wciąż sięgają zenitu. Taki muzyk jest zapamiętywany jako mistrz. W relacjach mężczyzna, który wie, kiedy odejść, również zostaje legendą. Nie dlatego, że był idealny, ale dlatego, że nigdy nie pozwolił, by najpiękniejsze chwile wyblakły. Podsumowując, jeśli chcesz być atrakcyjny głęboko i na długo, nie możesz polegać tylko na słowach czy gestach. Musisz rozumieć mechanikę ludzkiej psychiki. Prawdziwe przyciąganie nie wynika z tego, że jesteś ideałem, ale z tego, że druga osoba czuje, że nigdy nie będzie cię w pełni pod kontrolą. Dajesz emocje i odchodzisz. Sprawiasz, że się uśmiecha, a potem pozwala, by sama wspominała. I w tym procesie nie jesteś tylko graczem w czyjejś grze. Jesteś tym, który pisze jej zasady. Bo, jak powiedział Machiavelli, nie ma nic, czego ludzie pragną bardziej, niż tego, czego jeszcze nie potrafią w pełni zrozumieć. A jeśli staniesz się mężczyzną, którego nie da się w pełni odczytać, staniesz się mężczyzną, którego nie da się zastąpić.